Tym razem czwarta niedziela Wielkiego Postu i spotkanie z niewidomym. Zapraszam do drogi. Witam w kolejnej kolumnie Słowa, w kolejnym rozważaniu. Tym razem czwarta niedziela Wielkiego Postu roku A. Odczytujemy te fragmenty Ewangelii ze starego przygotowania katechumenalnego. Było wyjście na pustynię, była góra Tabor, była kobieta cierpiąca, kobieta przy studni, Samarytanka. Dziś spotkanie z niewidomym, z sadzawką. Wysłuchajmy fragmentu tego tekstu z 9 rozdziału. Znowu to są powycinane fragmenty, bo jest on bardzo długi, a potem krótki komentarz. Jezus przechodząc ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego. I rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten, a inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka, niewidomego jeszcze niedawno, do faryzeuszów. A tego dnia, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstał wśród nich rozłam. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty co o nim mówisz? Jako że ci oczy otworzył? Odpowiedział: to prorok. Rzekli mu w odpowiedzi: cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz? Wyrzucili go precz. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie. I oddał mu pokłon.
Znów mamy to zakończenie. Wiara. Wiara. I od tego chciałbym zacząć. Jakby esencją jest to, że pojawił się cud. Ale okazuje się, że ten cud nie stoi w centrum. Że w centrum jest to, że ten człowiek spotyka Jezusa i wzbudza w sobie akt wiary. I to jest wskazanie dla nas, bo czasem będziemy się... Gdybym zobaczył taki i taki cud, gdybym zobaczył taką i taką historię, gdybym doświadczył tego i tego, to byłbym osobą wierzącą. Ale w związku z tym, że nie widzę, to nie wierzę. Okazuje się, że ci ludzie, którzy spotkali tego, który doświadczył cudu, nie uwierzyli. Że wiara koniec końców nie rodzi się z cudów. Ona rodzi się ze słowa i ze spotkania. I cuda mogą pomagać, ale nie są źródłem samym w sobie. I to jest ważne dla nas w drodze wiary, żebyśmy nie skupiali się na nadzwyczajnościach, nad jakimiś takimi dziwnymi rzeczami, nowościami, ale żebyśmy skupiali się przede wszystkim na wierze, która polega na stawianiu Boga w centrum swojego życia, na kształtowaniu swojego życia na wzór tego, co znajdujemy w nauczaniu Kościoła, w Piśmie Świętym, w całej tradycji Ewangelii, odczytywania Ewangelii. Wiara, a cuda są pomocne, ale nie są w centrum. W centrum ma być zawsze Bóg, a nie Jego dary. Drugim aspektem jest owe niesamowite doświadczenie, w którym ów niewidomy jest przyprowadzony do faryzeuszów. Oni mu mówią, rozmawiają z nim, debatują między sobą, a jak, czy on czy mógł uzdrowić w szabat, czy nie, czy to jest z Boga, czy nie z Boga. I pytają go, a co ty myślisz? On mówi, ja uważam, że to jest od Boga. Jaka jest reakcja? Nie, ona nie jest taka, no to jest twoje doświadczenie ciekawe, no ty byłeś najbliżej jego. Bo mówią do niego, idź precz, w grzechach jesteś. Oni mają swój punkt widzenia i już wiedzą wszystko i nie potrzebują nawet jego opinii, nie liczą się z jego opinią. I wydaje mi się, że to jest wskazanie, które gdzieś my często gubimy, opinii kogoś na dole, opinii kogoś w ludzkich oczach małego, słabego, To widać w tradycji Kościoła. Jest piękne opowiadanie o Franciszku z Asyżu, który wraz ze swoimi braćmi, towarzyszami przychodzi do papieża Innocentego III prosić o zatwierdzenie reguły. I papież w swojej życzliwości i łaskawości wysyła ich, żeby paśli świnie, a nie żeby zajmowali się jakąś regułą, jakimiś rzeczami niepotrzebnymi. Dopiero w świetle refleksji, nocnego widzenia każe przywołać Franciszka i jego towarzyszy i zatwierdza ustnie regułę tych braci. Bóg posłużył się pokornym, słabym, małym Franciszkiem, a nie wielkim papieżem zasiadającym na tronie. I ta Ewangelia opowiada taką samą historię. Bóg posłużył się tym człowiekiem niewidomym. Obyśmy my też byli w stanie się jakby odkryć to, że Bóg się posługuje takimi ludźmi. I czasami jakiś bezdomny, czasami ktoś, kto nam się nie wydaje, że może być Bożym posłańcem, może być tym, który przynosi nam Ewangelię. I ostatnia rzecz w tej Ewangelii, która pojawia się na początku, to dla mnie jest takie bardzo brutalne. Jezus pluje, robi błoto, pakuje te błocko do oczu. Nie wiem, czy mieliście jakieś doświadczenie, że wpadło wam coś do oka. I to boli wtedy, to drażni, jest nieprzyjemne. Jeszcze każe mu iść do jakiejś sadzawki. Ja sobie wyobrażam tego człowieka, który z nadzieją biegnie, trochę stracił kontrolę, więc biegnie, może gdzieś potykając się, raniąc sobie kolana, łokcie, może rozpychając kogoś, bo jest w nim nadzieja, że zostanie uzdrowiony. Dlaczego Bóg akurat w taki sposób? Błoto, smarowanie, obmywanie, a nie pyknięcie. No właśnie, to myślę, że to jest nawiązanie do tego, że nie możemy chodzić na skróty, że życie duchowe, do tego, o czym mówiliśmy kilka tygodni temu w kontekście pustyni Jezusa, który był kuszony na pustyni. W drodze duchowej nie ma dróg na skróty. On musi przejść pewne doświadczenie, pewną próbę wiary, podjąć pewien wysiłek, żeby Bóg przemienił jego serce, jego wnętrze, jego życie. Zachęcam do słuchania kolumny Słowa. Ale jeszcze bardziej, może przede wszystkim, zachęcam do tego, żeby czytać Ewangelię, może dzisiaj szczególnie ten 9 rozdział Jana, słuchać tego komentarza, słuchać innych komentarzy, ale przede wszystkim rozważać to słowo i pytać, co Bóg mi pokazuje, do czego mnie zaprasza, gdzie mnie prowadzi, abyśmy każdego dnia trwali przy słowie, uczyli się słowa i żeby ono było światłem dla naszych oczu, tak jak się staje światłem dla owego niewidomego z dzisiejszej Ewangelii.